Jestem Paweł Jałoszewski, prowadzę na co dzień bloga tymczasem w rumi.pl. Zostałem włączony do zabawy organizowanej przez Stację Kultura w Rumi. Zabawa polega na przedstawieniu swojej ulubionej książki. Ja postanowiłem wybrać autobiografię Michaela Phelpsa. To jest książka wydana mniej więcej w okolicach 2012 roku, 2012, 2013 rok, wydawnictwa Znak. Pewnie każdy z Was zna albo przynajmniej kojarzy Michaela Phelpsa, to jest multimedalista. On zdobył ponad 22 medale, pobił 39 rekordów świata. W autobiografii możemy przeczytać o tym, jak do tego doszedł, jak osiągnął taki sukces. Jest to o tyle ciekawe, że ta historia została przedstawiona nie tylko w aspekcie sportowym, ale także w aspekcie takiego życia codziennego, ile to wysiłku kosztuje, jak ważne jest otoczenie, w jakim się znajdujesz. On bardzo podkreśla to, że dla niego na pierwszym miejscu jest jego mama, która go zawoziła na treningi, która opiekowała się nim i właściwie poświęciła całe swoje życie temu, żeby ten sukces osiągnął. To jest bardzo inspirująca historia, która pokazuje, jak krok po kroku dojść do jakiegoś celu, który chcemy osiągnąć. Polecam. Autobiografia Michaela Phelpsa, wydawnictwa Znak. Ona liczy 320 stron, więc spokojnie można w jeden tydzień ją pochłonąć, tym bardziej, że to jest to bardzo przystępnie napisana książka.